Dobry wieczór, jest mi bardzo miło przedstawić dzisiaj bardzo honorowych gości na terenie powiatu jarosławskiego, na terenie naszego pięknego miasta Jarosławia. Witam bardzo serdecznie pana ministra Ireneusza Rasia. Pan minister zajmuje się obszarem związanym z sportem, rekreacją i turystyką. Witam bardzo serdecznie prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, pana posła Adama Dziedzica. Bardzo serdecznie witam, Adasiu. Witam bardzo serdecznie naszych kandydatów do samorządu. Pani Małgorzata Flis, utalentowany nauczyciel, dyrektor szkoły, osoba, która o sprawach, metodach, formach pracy, innowacyjności wie wszystko i warto się zastanowić, jeżeli będziecie Państwo oddawali głos, że właśnie do Sejmiku Wojewódzkiego powinna wejść nasza Małgorzata. Oraz nasz kandydat na burmistrza, który startuje z własnego komitetu, ale jest członkiem Trzeciej Drogi, Marcin Nazarewicz. Marcin, bardzo serdecznie Cię witamy. No i życzymy Państwu sukcesu oczywiście. Nie dziękujcie. Poproszę o zabranie głosu najpierw pana ministra, a potem, jeżeli pan prezes pozwoli, to też kilka słów bardzo bym prosił, żeby powiedzieć. Dziękuję.
Szanowni, bardzo, bardzo krótko byliśmy w Rzeszowie, jesteśmy teraz w innym miejscu, w mniejszej nieco miejscowości, ale też z wielkimi tradycjami w Jarosławiu i rozmawiamy o tym, w jaki sposób lepiej realizować pewne przedsięwzięcia. Dla mnie to było bardzo dobre spotkanie z uwagi na to, że wiele głosów wpadło takich konkretnych, popierających, ale też wnioskujących ze strony doświadczonych ludzi, nie tylko od strony patrzących sportu i turystyki, ale od strony samorządu właśnie. My się w to wsłuchujemy, my chcemy prowadzić tą politykę zdecentralizowaną. Oto są te również wybory i tutaj wybory w Jarosławiu. Cieszę się, że nasza rodzina szeroko rozumianej Trzeciej Drogi ma tak wspaniałych kandydatów i mam nadzieję, że z nimi, ale to jak sobie tutaj powiedzieliśmy, my nie jesteśmy dogmatykami, my rozmawiamy z wszystkimi tutaj środowiskami, jesteśmy otwarci na współpracę, bo na tym to polega. Już nie będzie w ministerstwie, kiedy będziemy typować zadania, czy te miękkie, czy te inwestycyjne, punktów dodatnich, czy punktów ujemnych politycznie. To mija się z celem. My musimy budować programy dla lokalnej społeczności, bo sport jest takim zjawiskiem społecznym, który jest narzędziem integrującym społeczności. I te małe, i te wielkie, a na końcu tą największą społecznością, jaką jest rodzina wszystkich Polaków. W związku z tym dla mnie to spotkanie było bardzo ciekawe. Wymieniliśmy poglądy. Trzymam kciuki za naszych oczywiście kandydatów. Mam nadzieję, że tych spotkań będzie wiele.
Niech również te wybory zdecydują o tym, że właśnie relacje państwo, samorząd będą wreszcie normalne.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pana prezesa.
Szanowni Państwo, dzisiaj naprawdę za nami bardzo pracowity dzień, ale można podsumować go krótko. Transfer wiedzy w obszarze dzisiaj przede wszystkim samorządów, osób, które funkcjonują w samorządzie, które chciałyby, angażują się między innymi w tematy dotyczące sportu. Przyjechaliśmy tutaj z panem ministrem, przede wszystkim pan minister Ireneusz Raś przedstawiał dzisiaj projekty kierowane do samorządów, kierowane do tych instytucji, które dzisiaj sportem się zajmują. I to jest bardzo ważne. To, co powiedział właśnie pan minister. Chodzi o to, aby dzisiaj każdy miał równy dostęp do środków. Na spotkaniu w Rzeszowie byli przedstawiciele różnych ugrupowań, kandydaci z różnych komitetów i okazuje się, że można. Trzeba pokazać współpraca i to, co nas łączy, a nie to, co nas dzieli. W przypadku samorządów musimy pracować dla naszych mieszkańców. Oni nam dali zaufanie, oni pokładają w nas nadzieję i musimy sprostać temu zadaniu. Także bardzo się cieszę, że to była bardzo owocna wizyta. Jutro jeszcze, proszę Państwa, będzie gmina Świlcza. Tam pan minister zapowiedział swoją wizytę i realizujemy dalej. Otrzymaliśmy mandat zaufania, dlatego musimy pracować na rzecz lokalnych społeczności i tych, którzy nas wybierali i dali nam zaufanie. Dziękuję bardzo.